Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think
Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Jak zwykle o poranku, bo my to z kurami, słuchajcie, ja jestem typem rannego ptaszka. Cześć Matunia. Czekaj, bo wiecie co? Mówiłam w ostatnim filmie, że nie cierpię wody niegazowanej, no ale niestety zostawiłam sobie butelkę w samochodzie i nie mam sobie jak nagazować tej wody, więc łyknę trochę takiej, no coś mi, coś mi nie pasi w tej wodzie i koniec. Co Matunia? O matko, głupki z samego rana. Ulubiona zabawka Matyldy, ona już nie wygląda, ale funkcjonuje, co? Funkcjonuje, tak. Ej, Matucha, ale ty masz jeszcze mokre łapy, nie wyschłaś, kobieto, normalnie weź. Dobra, dzisiaj piątek, a piątki są zazwyczaj hardcore. Jezu, dzisiaj trzynastego w piątek. trzynasty w piątek. Nie mam czarnego kota, ale mam czarnego psa, to będzie dobrze. Musi być dobrze, będzie super. Ojej, nie skacz, bo się rozjeżdżasz. Nie skacz. No wow, faktycznie. Ale to nic, dzisiaj i tak hardkorowy dzień, bo no piątek piątkiem w ogóle, wiadomo, zawsze jest człowiek już na resztkach energii w ten piątek, ale jeszcze zakupy, bo słuchajcie, w domu już w lodówce zostało tylko światło i, i w ogóle skończyło się wszystko. Nawet alpaczkom jedzenie, więc muszę im jechać dzisiaj przywieźć. Na szczęście... Co? Chcesz iść na dwórek? Mati? Chcesz iść na dwór? No nie chcesz, bo nie mówisz. Chcesz iść na dwór? Nie, słuchajcie, my mamy taki system, że jak ona chce iść na dwór, ja się pytam, czy, czy chce, to ona szczeka. I wtedy faktycznie wychodzi, a jak patrzy się i nie szczeka, to znaczy się, że chodzi o coś innego. Pewnie próbuje mnie wyciągnąć na zabawę, ale no teraz tak nie bardzo jest czas. Także tak, zakupy, zakupy dla alpak i w ogóle. Także dzisiaj ten dzień będzie na obrotach i to takich dobrych, żeby się z wszystkim wyrobić. Jezu, wiecie co? Ja zawsze mówię, że kocham moją pracę, ale kocham ją jeszcze za jedną rzecz. Że ja do tej pracy chodzę ubrana Tak jak widzicie, koszulka, dresy, leginsy, bluza i nie muszę się musztrować w jakimś garsonie czy czymś innym. Tylko na luzaku. To jest bardzo, bardzo fajne. Zresztą ta moja praca to jest w ogóle najlepsiejsza na świecie. Najlepsiejsza na świecie, ja zawsze to powtarzam. Nieraz mam takie dni, że no nie mam siły, no w końcu jestem tylko człowiekiem, no nikt nie jest cyborgiem. Ale wiecie co, jak sobie przypomnę moje wcześniejsze prace, zanim moja droga potoczyła się tak, jak się potoczyła, to powiem wam, od razu mi się zachciewa. Od razu mi się zachciewa, od razu mi przechodzą wszystkie fochy, muchy w nosie i tak dalej. Bo robię to, co lubię i pracuję z tym, z kim bym chciała pracować. A to jest najważniejsze, prawda? To jest najważniejsze. A ty co tak słuchasz? Matylda chyba myśli, że ja to... No ty oczywiście też możesz posłuchać, ty to w ogóle sobie pomyślisz, Boże. Babie normalnie odbiło. Stoi i gada. Nie pomyślisz sobie, tak? Dobra, dobra. Żebym cię nie znała, to bym ci uwierzyła. Okej, słuchajcie, szybkie śniadanie. Jeszcze muszę się dopakować, bo oczywiście jak to ja. Chociaż w sumie nie mam dużo, no ale zawsze coś tam muszę dołożyć. Mam nadzieję, że mi się kiedyś uda wypracować taki nawyk, jak niektórzy przygotowują sobie wszystko wieczorem, tacy perfekcyjni ludzie, ubrania, to, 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 tamto, a ja zawsze na za pięć dwunasta. Zawsze. Nieraz mnie to tak denerwuje, ale no, no po prostu tak jest. Po prostu tak jest. Nie potrafię jakoś tak się zorganizować, żeby wszystko poszykować, ale wiecie co, chyba chaotyczni ludzie tak mają. Może, znaczy chaotycznie, ja też jestem chaotyczna, bo jestem, bo wiem o tym, ale też kreatywni ludzie. Chyba żyją tym wszystkim takie pyk, błysk, dobra, lecimy, robimy i już jest dobrze. A jakbym była taka szablonowa od A do Z, to tak, nic w prawo, nic w lewo, tylko jak koń, klapki do przodu, to ja bym nie mogła chyba robić tego, co robię, bo u mnie często właśnie wszystko działa na zasadzie impulsu. Pyk, jest, działam. No tak też było z tym YouTube'em, słuchajcie, nie inaczej. Był impuls Wprawdzie pomysł był już dawno i takie zastanawianie się nad tym, czy to aby jest dobry pomysł, czy to, wiecie co, ja też mam wysokie poczucie własnej wartości, ale momentami ono tak pikuje bardzo w dół. I tutaj w tych momentach było takie, kurczę, jak to trafi, jak będzie hejt, jak to, jak tamto, jak to w ogóle, bo wiecie, znawców wszystkiego, zwłaszcza w internetach, to jest po prostu ło, na tony. Każdy jest ekspertem w każdej dziedzinie, każdy wie, jak wychowywać czyjeś dzieci, każdy wie, jak szkolić czyjeś psy, jak karmić i opiekować się czyimiś zwierzętami. Wszystko jest dokładnie jak na dłoni u kogoś, ale u siebie często nie widzi się właśnie niektórych gór lodowych. I w sumie to mnie tak powstrzymywało, krępowało i tak się zastanawiałam, ale powiem Wam szczerze, wy dodaliście mi takiego wiatru w żagle, że powiem Wam szczerze, obym tego nie powiedziała w czarną godzinę, ale Jezu, jesteście cudowni, fantastyczni, znaczy w czarną godzinę, to wróć! Ja mam tak fantastycznych ludzi na kanale, że to jest po prostu takie uskrzydlające, dodające wszystkiego. Dodające chęci do działania i tak dalej. Jesteście super, naprawdę jesteście super. Z dnia na dzień Was przybywa, z czego się też super cieszę. No i mam nadzieję, że zostaniecie jak najdłużej. Rozsiądźcie się, kawa, herbata. Jak ktoś głodny, to lodówka jest tam. Mm. Powiedziałam, że kawę Wam zaproponuję, a ekspres się <laughs> wyłączy. Dobra, słuchajcie, bo gadam i gadam. Odezwę się do Was pewnie jeszcze później z auta, ale na razie pędzimy. No i tak. Z jednej pracy do drugiej pracy. O, listonosz mój. No właśnie, z jednej pracy do drugiej pracy. Teraz robię, jakby się ktoś pytał o zaopatrzeniu. Jadę po paszkę dla alpak. No i <laughs> po paszkę dla człowieków. Bo tutaj też już bida z nędzą zajrzała. Ale nie, tak jak mi się teraz pokończyło, to matko, praktycznie tak dużo rzeczy. Ja nie lubię tak. Nie lubię tak, bo wiadomo, no finanse finansami, ale też tyle tego trzeba wszystkiego natargać, a to to, a to tamto, tabletki do zmywarki, ketchup, papier, o matko, no wszystko co mogło, to wszystko takie pierwszej i drugiej potrzeby też już się skończyło.
I tak jak wracałam, takie piękne słoneczko było, ale teraz już tak coś nie wesoło. Tak wygląda, jakby miało po-, popadać. Ale i tak dajcie spokój, ten styczeń to jest po prostu zwariować idzie. Nawet po tych zwierzętach widać, że takie chyba nie bardzo, nie bardzo wiedzą, o co chodzi. Dobra, to ja na razie znikam. Wiecie co? Ja wam powiem taką jedną rzecz. Znaczy nie wam powiem, bo, bo co ja mogę wam mówić? Wy wszyscy wiecie, chodzicie, robicie zakupy. Ja mam nadzieję, że mnie coś widać, bo już jest, która to w ogóle jest? Boże, w pół do piątej. Dzisiaj jakiś car vlog niechcący wyszedł, ale no trudno. Wiecie co, tak obleciałam dzisiaj Lidla, Biedronki. Fakt faktem, w tym roku, no dzisiaj jest trzynasty w piątek. Jeszcze nie robiłam takich większych zakupów, bo tak jakoś mi się udawało podokupować po parę rzeczy, po parę i jakoś to szło. No ale akurat, no, zapasy się w końcu kiedyś skończyły, no bo nic nie trwa wiecznie. No i dzisiaj musiałam zrobić takie większe zakupy. I powiem wam szczerze, że no wiadomo, że wszyscy jesteśmy w szoku tym, co się dzieje w sklepach. Ale dzisiaj to już wam powiem, że szczęka mi spadła do podłogi. Wszędzie, na każdym kroku minus pięćdziesiąt, promocja, tu dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, tu dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Kurczę, jak idziesz do kasy, to słuchajcie, palpitacja serca i prawie zawał gwarantowane. Jak komuś brakuje wrażeń, to na zakupy, słuchajcie, albo jakieś niskie ciśnienie czy coś. Gwarantuję, że się podniesie. I powiem wam, że to tak coraz, coraz mniej ciekawie wygląda. I to też, umówmy się, nikt nie kupuje. Przecież nie wiadomo czego, nie wiadomo jakichś raryt-, jakich rarytasów, tylko takie podstawowe artykuły spożywcze, śniadanie, obiad, kolacja i tak dalej. Jakieś środki czystości, bo, bo jeszcze jakby coś było takiego ekstrawaganckiego, no to już powiem wam szczerze, że to naprawdę się robi coraz mniej wesoło. No, takie czasy, takie czasy. No ale z drugiej strony, jak to wszystko tak dla przedsiębiorców poszło w górę, no te koszty pracy, koszty wytworzenia produktów, no to no też nie mogą tego robić za pięć złotych. Powiem wam, wariacja, normalnie wariacja. Przecież to jest aż, aż przerażające. Aż przerażające, jak ktoś tak ma mniejsze dochody, to powiem wam szczerze, że Normalnie każdą złotówkę trzeba dziesięć razy oglądać i się zastanawiać, na co wydać. Strasznie to takie przygnębiające, bo człowiek, ja uważam, że człowiek wstaje, chodzi do pracy po to, żeby... Zresztą człowiek wstaje, chodzi do pracy. A co powiedzieć o emerytach, którzy tyle lat zapierniczali na ten kraj i teraz się muszą zastanawiać, kupić chleb czy lekarstwa? Wiecie co, to jest dla mnie niepojęte. To jest dla mnie niepojęte. Człowiek, który pracował tyle lat na utrzymanie tego kraju, żeby nie miał godnej, spokojnej starości zapewnionej, to jest po prostu uwłaczające godności człowieka. I to jak na to się patrzy, to wiecie co, aż się po prostu nie chce. Odechciewa się być przedsiębiorcą w tym kraju, odechciewa się wszystkiego, bo, bo z góry wiesz, że jak sam o siebie nie zadbasz, to już koniec, to już po prostu nikt o ciebie nie zadba. No to przecież chyba nie tak powinno wyglądać, prawda? Człowiek tyle lat pracuje, tyle lat, tyle swojego życia poświęca na to, żeby co? Żeby się na starość zastanawiać nad wszystkim? Żeby się zastanawiać, co sobie kupić, czy można sobie kupić, czy nie kupić? Czy lekarz? Czy coś lepszego na... Nie, no po prostu wiecie co? Takie rzeczy mnie zawsze bolały i bolą, bo to tak naprawdę nie powinno wyglądać. Naprawdę nie powinno to tak wyglądać. Mam nadzieję, że wy mnie jeszcze w ogóle widzicie, bo, bo coraz ciemniej się robi, a ja pędzę z tą wałówą do domu. Rozpakuję to wszystko i muszę biegnąć do, do Anduszków. Ja mówię, wiecie co, w ogóle alpaki to tak śmiesznie jest ta nazwa. <clears throat> Nazywają się alpaki, a zamieszkują Andy. Powinny się nazywać Andaki, prawda? No. Ale dzisiaj mnie też powitały. Jejku, jak one mnie dzisiaj powitały, jak one po prostu obskoczyły ten samochód, tak biegły tam z dołu, jak zobaczyły, że matko przyjechało, że po prostu ja mówię, to aż cieplej na sercu się robi. No i oczywiście do Matyldy przyszły, bo przecież Szafciu, jak tylko widzi, że Matylda przyjeżdża, to on fufel pierwszy czeka. Uff. Dobrze, że ja mam normalnie takich pocieszycieli. Ale to nic, moi drodzy. Nie rozgaduję się i nie rozwlekam, nie popadam w jakieś Nostalgiczne tematy, bo nie o to chodzi. Nie po to jest ten kanał, żeby was tu dołować, tylko żeby wam dostarczyć trochę uśmiechu na twarzy. Wiecie co? Takie mam założenie, żeby ten kanał nie roztrząsał jakichś takich nieprzyjemnych spraw, tylko żeby był zawsze takim pogodnym, wesołym kanałem. I powiem wam, że nawet tak mi się wydaje, że chyba jak będę miała jakiś gorszy dzień, czy coś, to nie będę nagrywać, żeby was nie zarażać tą taką nieciekawą energią, tylko żeby wam przesyłać wszystkie dobre, pozytywne wibro-, wibracje. Że to chyba czegoś takiego nam potrzeba w tych czasach, żeby jakoś tak, jak już człowiek poświęca ten swój czas, żeby coś obejrzeć, żeby coś yy, popatrzeć, zawiesić na coś oko, to żeby to było jakoś tak z, z jakąś taką yy, korzyścią, prawda? Z jakimś takim pozytywnym akcentem, a nie żeby się jeszcze zjeżyć, wkurzyć i w ogóle. Dlatego tak myślę, że, że tak będę robić, że to będzie po prostu taki pozytywny na, mag-, na maksa kanał. Oczywiście na tyle, na ile się da. Chociaż jak mnie kiedyś coś mocno wkurzy i nie wytrzymam, to też mogę wybuchnąć. <laughs> Bo to czasami tak bywa. Okej. Dobra. Pędzę dalej do domu. I do zobaczenia, myślę, już u chłopaków. Bo one też czekają już tam na pewno na marcheweczkę. Czekają, czekają. Dobra. Znikam. Wiecie co? Chciałam Wam tak jeszcze na szybko polecić takie fajne trzy produkty. I powiem Wam, że ja ich nie znam. Ja ich wcześniej nie używałam. To nie są produkty, które ja używam wielolet-, wieloletnio czy jakoś po raz kolejny. Ale powiem Wam, że bardzo mnie fajnie zaskoczyło to ostatnio to serum witaminowe z Garniera. Bardzo fajne serum. Ono jest dość niedrogie, bo jakieś dwadzieścia parę złotych. Yy, w Rossmannie, o ile się nie mylę. I wiecie, co mnie skusiło? Ja ostatnio widziałam, ono było dość bardzo reklamowane. I tak sobie pomyślałam, że można byłoby spróbować i powiem Wam, że jedno, co zauważyłam, że na pewno nie jest to wydajne serum, także tutaj nie ma się na co szykować, że kupicie i będziecie mieć na nie wiadomo jak długi czas, bo nie. Ale działa fajnie, fajnie tak wycisza tą skórę i nie wiem, ja używam, powiem Wam szczerze, drugi tydzień teraz i naprawdę widać, ta cera jest taka odżywiona, jaśniejsza, delikatniejsza, naprawdę jest fajne, jest godne uwagi.
I teraz tak, to, to jest krem taki bardzo dogłębnie nawilżający. Tu nawet pisze krem aksamitnie nawilżający i on faktycznie bardzo fajnie nawilża skórę. Dodatkowo on nadaje się też do masażu. I powiem Wam, że przy tym nie jest jakiś taki tłusty czy coś, ale nawilżenie po nim jest świetne. No i on jest na dzień i na noc. A ja bardzo lubię takie kremy, bo nie lubię, jak ja mam piętnaście słoików i ten jest na dzień, ten jest na noc, ten pod pachę, ten na piętę, a tamten jeszcze nie wiadomo na co. Wiadomo, że do czego trzeba, to trzeba, ale to jest taki fajny, uniwersalny krem. Wydaje mi się, że jest godny uwagi i godny polecenia, dlatego Wam o nim mówię. A to, to, to jest jakiś absolutny hit. Naprawdę. Ja mam taką cerę dość trudną yy, i bardzo dużą wagę przykładam do demakijażu. Ja stosuję najpierw płyn micelarny, później jakieś masełko czy, czy olejek, chociaż olejki u mnie nie bardzo się sprawdzają. Bardziej lubię te masełka do demakijażu. I powiem Wam szczerze, że to, zobaczcie, siedemdziesiąt siedem procent emolientów. Bo ja mam zaraz problem yy, właśnie z zapychaniem twarzy, z zaskórnikami i tak dalej. I tutaj nic takiego się nie dzieje, bo u mnie to moment, jeżeli coś mi nie pasuje, to ja to widzę od razu, natychmiast. A to, tak jak mówię, siedemdziesiąt siedem procent emolientów, więc to jest naprawdę produkt godny uwagi. Jeżeli ktoś jeszcze go nie zna, a używa tego typu produktów, to ja Wam serdecznie polecam. I to, i to, to na pewno było z Hebe, to nie było z Rossmanna. Także takie nowe trio godne polecenia. Jeżeli szukacie jakiegoś nowego serum, kremu czy masła do demakijażu, z tym, że mówię, to masło to jest petarda. To jest naprawdę świetny produkt. No i oczywiście muszę powtórzyć to, co powinnam powiedzieć na początku, że coś, co pasuje mi, nie oznacza, że będzie pasowało Wam, ale uważam, że są to produkty godne uwagi. No i oczywiście nie jest to żadna polecajka firmowa, tylko to jest moje osobiste zdanie i moje osobiste polecenie dla Was. Także tak, łapcie. Są to produkty godne uwagi. Kochani, w dniu dzisiejszym to już wszystko. Żegnamy się z Wami bardzo serdecznie. Prosimy Was o lajka, subskrypcję, komentarz oczywiście, kciuka w górę. Trzymajcie się, do następnego. Cześć, pa!